Serdecznie witamy na briefingu prasowym poprzedzającym mecz dziewiątej kolejki Fortuna pierwszej Ligi, w której Resovia zmierzy się z Polonią Warszawa. Wraz z nami są trener Mirosław Hajdo, dzień dobry, oraz zawodnik Kelechekwu Ibe-Torti.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Na początku jeszcze, zanim przejdziemy do pytań, chcielibyśmy serdecznie podziękować klubowi stu działającemu przy naszym klubie za sprawą rosnącej ich aktywności. Biuro prasowe zaopatrzone zostało w nowy zestaw mikrofonów, dzięki któremu pytania z sali nareszcie będą dobrze słyszalne. Witamy również przedstawicieli mediów przybyłych na dzisiejszy briefing. Trenerze, na wstępie poproszę o kilka słów dotyczących tego, z jakim nastawieniem i w jakich nastrojach przystępujemy do kolejnego arcyważnego spotkania.
No, dla nas jest to na pewno bardzo ważny mecz, bo e, nie chciałbym tutaj dokonywać porównania, że o sześć punktów, ale e, do tego się to sprowadza. E, na pewno czujemy pewien niedosyt, szczególnie po meczu z Łęczną, gdzie myślę, że przy wykorzystanych naszych okazjach ten wynik by był dla nas naprawdę korzystny, ale to już jest historia i koncentrujemy się tylko teraz na Polonii. Każdy zespół ma swoje problemy, my mieliśmy swoje, bądź mamy, oni pewno też i to jest w zasadzie tyle. Traktujemy to jako kolejny mecz, kolejnego rywala i chcemy zapunktować u siebie. Na pewno gramy o pewną pulę i to nie, nie mówię, że przez jakąś pychę, ale po prostu najwyższy czas, żebyśmy przełożyli naszą grę na punkty i to na komplet.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa.
Maciej Dycowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Panie trenerze, niedawno się zakończyło okienko transferowe, jeszcze tak nie, nie, było, nie usłyszałem z pana słów podsumowania tego, natomiast no wciąż gdzieś tam jest pewien problem w Resovii, jeśli chodzi o zdobywanie bramek. Macie najmniej bramek w całej lidze. No i moje pytanie jest takie, po pierwsze, jak pan podsumuje to okienko, a po drugie, czy wciąż pracujecie jeszcze nad zawodnikami, na przykład bez, bez kontraktów, którzy mogą w każdej chwili dołączyć do klubu?
Yy, uważam tak, że nie tylko ja, ale wiele osób chyba widzi, że brakuje nam yy, zawodnika na pozycję numer dziewięć do Maćka. To widać gołym okiem, tu nie trzeba yy, być wielkiej klasy specjalistą. Yy, natomiast musimy na pewno pracować nad takimi ludźmi, którzy dzisiaj są wolnymi zawodnikami, a grają, a grali bądź grają na tej pozycji. Yy, I to w zasadzie jest tyle. Tak to jeżeli chodzi o okienko transferowe, to tutaj na pewno było to okienko, to była, ojeju, jakby to nazwać, żeby to tak dobitnie powiedzieć, ale to nie było małe przemeblowanie na pewno, tylko to było urządzanie na nowo.
Można powiedzieć roller coaster, tak.
No dokładnie, taki bardzo duży, ale to już myślę jest za nami, powoli się to normuje, stabilizuje i, i to choćby nie, ja nie mówię o wyniku, bo wynik tutaj jest najważniejszy, ale już taką grę, jaką chcielibyśmy żeby była, widzieliśmy na Łęcznej w, w wieloma fragmentami, tak bym to powiedział. Natomiast to, co pan powiedział, nad tym mocno pracujemy, bo nasz dorobek, jeżeli chodzi o, tabel, o rubrykę zdobytych bramek, lepiej, lepiej zakleić, o, tak bym powiedział. Ale myślę, że bardzo w to wierzę, że jutrzejsze spotkanie to do tej tabelki dopiszemy.
No i też chciałem wrócić do pana y, tych konferencji, bo tak na każdym kroku pan podkreśla, że znacie swoje miejsce w szeregu i trochę tak mam wrażenie, że pan zdejmuje presję chyba z zawodników, jeśli chodzi o, o mecze z tymi silniejszymi rywalami, bo na każdym kroku pan podkreśla, że tutaj nie, nie musieliście zdobyć punktów. Czy to jest celowe granie? A natomiast teraz słyszę, że te dwa najbliższe mecze, to jak pan mówi o sześć punktów, to można powiedzieć, że o dwanaście, bo, bo to jest Polonia i, i Resovia, i, i Stal Rzeszów.
Znaczy, naszą rolą jest zdejmować presję z zawodników, bo to jest normalne, natomiast nie wyobrażam sobie trenera, któremu, który nagle mówi, z tym możemy przegrać, a z tym możemy wygrać. No to jest oczywiście, ale zawodnikom trzeba w każdy możliwy sposób pomóc i dać też do zrozumienia i dać też im jakby taki psychiczny czas na to, żeby tą swoją grę zaczęli udokumentowywać bramkami, bo my nie gramy na utrzymanie piłki. My gramy na to, żeby zdobywać bramki i zdobyć zawsze więcej od przeciwnika. I na to i w ogóle tak zespoły grają. Dlatego tutaj owszem ściągamy presję, robimy to świadomie, natomiast cały czas zdajemy sobie sprawę i już zaczynamy to podkreślać, że najwyższa pora, żeby to się przekładało na wynik.
Później jeszcze zadam jakieś.
Łukasz Szczepaniak, Gazeta Super Nowości. Panie trenerze, zapytam o rywala. Polonia podobnie jak pański zespół nie najlepiej punktuje. Polonia otwiera strefę spadkową. No i biorąc pod uwagę, że spotkają się zespoły z dołu tabeli i biorąc pod uwagę, że te dwie drużyny pragną punktu wręcz, no można się raczej spodziewać otwartego spotkania, tym bardziej, że Polonia, jak na zespół z dołu tabeli, strzela dość sporo bramek.
To prawda, natomiast ja bym nie chciał oceniać Polonii. Myślę, że to będzie mecz, wierzę w to, że to nie będą szachy. Wierzę w to, że to będzie dobre spotkanie, że padną bramki w tym spotkaniu. Mam nadzieję, że dla nas więcej. Ale tak jak mówię, na każdy mecz na poziomie pierwszej ligi, niezależnie od tego, z jakiego miejsca zespoły z sobą grają, jest też nieprzewidywalny. I myślę, że w jutrzejszym meczu na pewno będziemy na tyle dobrze przygotowani do tego spotkania pod względem mentalnym, że już nie będziemy mieli problemów reakcji w momencie, kiedy będziemy mieli jakieś kłopoty, tylko będziemy dążyć do tego, żeby o tym szybko zapominać i korzystnie zakończyć mecz i, i każdą jedną kolejną akcję.
W ostatnim meczu obserwowaliśmy pewne przemeblowania w składzie. Można się spodziewać wyjściowej jedenastki podobnej do tej, której wybiegła od pierwszej minuty w Łęcznej?
Nie, będą, będą, będą korekty małe. Natomiast my celowo, bo jak analizujemy e, ostatnie mecze, to po stronie strat, jeśli chodzi bramkowych, było trochę za dużo. I to nie jest tak, że przeciwnik miał aż taką przewagę, że strzelał tyle bramek w Resowi, Resovii, tylko Resovia momentami, czyli my, bo nie, nie można się od tego odcinać, popełnialiśmy za dużo prostych błędów, z których przeciwnik korzystał. I siłą rzeczy musiały być zmiany w zespole. Takowe były. W tym meczu jeszcze będą, także mam nadzieję, że chłopaki, którzy czekali na swoją szansę i ją dostali, bądź dostaną, pokażą, że, że się myliłem co do obsady poszczególnych pozycji w meczach, z czego się będę cieszył, że są oni i pokazują mi, że widocznie nie najlepiej wybrałem.
Panie trenerze, po pańskiej lewej stronie siedzi nowy zawodnik Resovii. Myślę, że Kelechukwu pomalutku wchodzi do drużyny i sukcesywnie będzie grał, można powiedzieć, pełne spotkania. I proszę powiedzieć, jakieś takie specjalne zadania dla lewoskrzydłowego, nowego?
Nie, my nie mamy jakichś specjalnych zadań.
A więcej swobody czy więcej taktyki?
Ja myślę, że akurat na skrzydłach zawsze dążymy do tego, żeby mieć zawodników kreatywnych i takich też chcieliśmy mieć.
Mhm.
I
Tworzących przede wszystkim przewagę, prawda?
robiąc przewagę, grając dobrze jeden na jeden i, i tutaj jest na pewno to jest bardzo mocna strona naszych skrzydłowych. Kelly jest u nas, mam nadzieję, że czuje się dobrze. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o samą aklimatyzację, to on może więcej powie ode mnie, ale myślę, że wszystko jest w porządku i czekamy, aż będzie w jutrzejszym meczu na tyle dobrze, żeby sobie strzelił bramkę.
Oby tak było, tego przede wszystkim życzę. I chciałbym teraz zapytać Kelechukwu. Powiedz, jak czujesz się w Resovii, jak przebiegła aklimatyzacja w Rzeszowie?
No, ja czuję się bardzo dobrze w Rzeszowie i aklimatyzacja dla mnie nie było żadnych problemów. Od razu mi e, chłopaki przyjęli i mnie pomagali cały czas, więc ja bardzo dobrze się czuję tutaj w drużynie właśnie.
A powiedz, wcześniej jakoś przed wypożyczeniem śledziłeś Resovię, bo zagrałeś wcześniej dwa spotkania przeciwko Pasiakom. Jeden mecz wygrany dwa do jednego, jedna porażka zero do trzech. Pamiętasz tamte spotkania?
Tak, pamiętam. E, Pytanie jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Po prostu, czy śledziłeś wcześniej Resovię przed przyjściem tutaj?
Tak, oczywiście. Tak.
Dobrze, i teraz tak zapytam, jesteś wypożyczony do końca bieżącego sezonu i powiedz proszę, jakie cele zakładasz przed sobą samym?
Ja chcę po prostu jak najwięcej z dobrej strony pokazać, pomagać drużynie i po prostu być lepszym zawodnikiem. I to jest właśnie mój cel.
Jakieś cele indywidualne, liczby, asysty, bramki?
Oczywiście są, ale są bardziej personalne.
Lewe skrzydło to właśnie ta pozycja, w której czujesz się najlepiej, bo w L K S-ie naprawdę szło ci tam bardzo dobrze.
Tak, ja na, na, na lewej stronie to dobrze się czuję, też na prawej, ale bardziej na lewej i czasami w środku też.
Wybiegnę troszeczkę w przyszłość. Za tydzień mecz z Resovią. Myślę, że już koledzy z drużyny zdążyli w pewien sposób zdradzić rąbka tajemnicy. Przepraszam znowu, ze Stalą Rzeszów. Zdradzić rąbka tajemnicy, czym są derby.
Znowu byśmy o wynik byli spokojni.
Poprzednia konferencja, tak.
Zawsze możecie z drugą drużyną zagrać.
Jako sparring. Dobra, czy zapytam jeszcze Kelechukwu o, o to, czy już koledzy zdążyli w pewien sposób powiedzieć, czym są derby ze Stalą Rzeszów?
Tak, to jest chyba najważniejsze dla drużyny i no, cały czas słyszę o rywalizacji z nim i, i taki, taki derby wielkie, więc no, ja też nie mogę się doczekać na ten, na ten mecz.
Myślę, że ten mecz też dla ciebie będzie miał pewne takie znaczenie. Nie wiem, czy pamiętasz, w sierpniu zeszłego roku mierzyłeś się ze Stalą Rzeszów w barwach L K S-u, wszedłeś na boisko w drugiej części spotkania.
Tak, tak.
No i mogłeś zdobyć bramkę, bo po twoim uderzeniu raz poprzeczka, drugi raz szedłeś sam na sam i niewiele brakło. Myślę, że miło wspominasz ten mecz pod względem właśnie dobrej gry, tylko brakło skuteczności.
Tak. No tak, pamiętam właśnie ten mecz i no, mi się wydaje, że tym razem to e, kończę z bramką albo z asystą.
Dziękuję bardzo.
To ja jeszcze do, do, do Kelechukwu mam pytanie, jak się czujesz w ogóle w Rzeszowie? Już tutaj jesteś trochę czasu. Jak ci się podoba miasto i, i ogólnie czy czujesz już te nadchodzące właśnie derby, też do tego nawiążę.
No tak, no dobrze się czuję normalnie. I, e, może na początku było ciężko, bo jeszcze mieszkanie szukałem, ale jak już mam, to wszystko jest bardzo to jest w porządku, to normalnie teraz.
Chciałem jeszcze wrócić do trenera. Trenerze, właśnie też mówił pan, że to bardzo ważne te, te mecze, ale w międzyczasie macie wyjazd do Chojnic, daleki wyjazd, który trochę tak można powiedzieć koliduje z tymi tutaj rozgrywkami ligowymi. Jak pan podejdzie do tego spotkania? Czy, czy tam wyśle pan, nie wiem, troszkę drużynę osłabioną, czy jak to będzie wyglądało?
Znaczy na razie, na razie tak naprawdę dla nas liczy się jutrzejsze spotkanie. Zobaczymy, Jak będziemy wyglądali też kadrowo po meczu, bo to różnie może wyglądać. Ale gdzieś tam powoli jakiś plan mamy na ten mecz przed derbami, ten mecz pucharowy. Zrobimy wszystko, żeby na derby być optymalnie przygotowani.
I też jeszcze do tej kwestii tego napastnika, bo też nie rozwinęliśmy, wciąż macie tylko jednego tak naprawdę zawieszonego, czyli de facto gracie bez napastników i czy, czy częściej będzie tam korzystał pan z Ciepieli, czy będziecie szukać koniecznie bardzo kogoś z zewnątrz, czy może spogląda pan na drugą drużynę, bo, bo można powiedzieć, że świetnie ruszyli w ten sezon w czwartej lidze, niespodziewanie i kilku zawodników na pewno tam się wyróżnia.
Na pewno to są to utalentowani chłopcy, ale musimy pamiętać, czym jest pierwsza liga, a czym jest czwarta liga, także tu się nie ma co oszukiwać i zawodnicy, zawodnik na pozycję dziewięć to jest nieodzowny, to, to jest nieodzowny i wiemy o tym doskonale, gdzie jak są jakieś kontuzje, trzeba pomóc drugiemu zespołowi w meczu ligowym, który on gdzieś tam rozgrywa w środku tygodnia bądź po naszym meczu. To nie ma, jeśli chodzi o liczbę zawodników różowo, żebyśmy mogli na spokoju pomóc drugiej drużynie w takim zakresie, jakim ona sobie tego życzy. I zdajemy sobie z tego sprawę, stąd też czy my będziemy mieli większą, liczebną, bardziej liczebną kadrę, tym zespół rezerw będzie na tym korzystał i tylko tak możemy im pomóc i to jest jakby no, nasz obowiązek też, żeby im pomagać. Natomiast musimy sobie jasno powiedzieć, że my też mamy swoje problemy personalne, też mamy Wasiluka, też mamy Buchala kontuzjowanego, także mamy Chuchrę kontuzjowanego, który powoli wraca do treningów, a liczbowo nie jesteśmy tuzami, także trzeba mieć wszystko na uwadze i pod, to też podporządkować mecz pucharowy, który w tym tygodniu nas czeka. Dlatego najpierw koncentrujemy się na Polonii. Po Polonii będziemy podejmowali decyzję, jak, w jaki sposób rozegramy, w jakim składzie personalnym mecz Pucharu Polski przed derbami.
A jaka ta kontuzja Buchala? To jest dłuższa kontuzja, czy gdzieś...
To jest może trudno powiedzieć, bo to jest taka kontuzja drobna, dokuczająca, bo nie możesz biegać, to jest kontuzja stopy, dokładnie okolice pięty i każdy zwrot, każdy start do piłki to czuje się ból. Na razie mamy takie podejrzenie, znaczy to już jest jakby wstępna diagnoza, że może być nawet i lekkie gdzieś tam naderwanie.
Ale no, na pewno nie będzie do dyspozycji na jutrzejsze spotkanie, dlatego to jest jakby kolejna osoba, która no, nie może być w kadrze meczowej.
A Wasiluk i Chuchro, jak, czy jest szansa, że w tej rundzie jeszcze wrócą na, na boisko?
Ja nie wiem, pan Bartek tak, ja myślę, że Bartek już jest bardzo blisko powrotu, już jeżeli chodzi o treningi biegowe z normalnymi obciążeniami, treningi siłowe wykonuje normalnie, jeszcze musi wrócić do treningu piłkarskiego w tej zasadzie.
Czy na derby jest szansa, żeby wrócił, czy raczej to jest niemożliwe?
Może być Wasyl, może, może, myślę, że Wasyl zrobi wszystko, żeby, żeby chociaż na derby znaleźć się w osiemnastce meczowej czy w dwudziestce meczowej.
Będzie chciał.
Także no nie, ja nie mam tajemnic generalnie przed derbami. Zrobimy wszystko, żeby wrócił. No nie będziemy się tutaj zasłaniać kotarą jakąkolwiek i próbować ukrywać coś i tak dalej. Nie, myślę, że będzie, yy, będzie, jak wszystko dobrze pójdzie, w kadrze meczowej.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to Kele, jeszcze pytanie od internautów do Ciebie. Co według Ciebie musisz najbardziej poprawić, żeby zacząć regularnie strzelać gole? Czy chodzi bardziej o kwestie techniczne, czy raczej mentalne?
Myślę, że to bardziej chodzi mentalne też, ale no, trzeba też stworzyć tę sytuację, tak, drużynowe, żeby mieć jakieś sytuacje, żeby strzelać bramki, więc no, ale tak personalnie to myślę, że mentalnie bardziej.
Okej, bardzo gorąco dziękuję. W takim razie spotkanie z Polonią Warszawa w sobotę dwudziestego trzeciego września o godzinie piętnastej na Stadionie Miejskim. Serdecznie zapraszamy. Państwu dziękujemy za przybycie na dzisiejszy briefing prasowy.